Poranna modlitwa o pokój. Daj, o Panie, abym w spokoju ducha zaakceptował wszystko, co przyniesie ten nowy dzień. Daj, abym całkowicie poddał się Twojej świętej woli. O każdej godzinie tego dnia udzielaj mi wskazówek i wspieraj we wszystkim. Naucz mnie przyjmować ze spokojem wszystko, co otrzymam w ciągu dnia, z mocnym przekonaniem, że wszystko pochodzi z Twojej świętej woli. Kieruj moimi myślami i uczuciami we wszystkim, co robię i mówię. Kiedy przytrafi mi się coś nieprzewidzialnego, nie pozwól mi zapomnieć, że wszystko pochodzi od Ciebie. Naucz mnie szczerze i mądrze zachowywać się wobec każdego członka mojej rodziny, nie jątrząc i nie zawstydzając. Daj mi siłę, Panie mój, abym znosił zmęczenie i wszystko inne, co przyniesie nadchodzący dzień. Poprowadź moją wolę i naucz mnie modlić się, wierzyć, mieć nadzieję, cierpieć, przebaczać, kochać i modlić się do Ciebie, obecnego we mnie. Amen.